A z nami jest już Maciek Dopierała. Maćku, jakie pieniądze ludzie tracą, lecząc się na boreliozę, której nie mają?
Dzień dobry. Duże pieniądze. Mężczyzna, który zgłosił nam ten temat, stracił aż 10 tysięcy złotych. No, wydaje się, że na chorobę, której nigdy nie miał. Na leczenie choroby, której nigdy nie miał.
No właśnie, to wyjaśnijmy jeszcze raz. Razem z twoim kolegą zrobiliście badania i zrobiliście prowokację dziennikarską.
Tak, w prowokacji wziął udział Piotrek Piotrowski, mój redakcyjny kolega. Dlatego on, bo byliśmy pewni, że nie ma boreliozy. On nie pamięta, aby go kiedykolwiek w życiu ugryzł kleszcz, to raz. A dwa, przeprowadziliśmy szereg badań diagnostycznych. On przeprowadził, konsultowaliśmy się w Centrum Chorób Zakaźnych, aby potwierdzić, że nie jest chory na boreliozę.
Czyli to były badania krwi, tak?
Badania krwi przeprowadził, ale nie tylko. Konsultacje przede wszystkim z profesorami, którzy znają się bardzo dobrze na temacie. I on poszedł na prowokację. Tam, w punktach oferujących usługę biorezonansu, został bardzo szybko zdiagnozowany na boreliozę, ale nie tylko. Znaleziono mu bardzo wiele chorób, zapalenie serca, zapalenie płuc, zapalenie układu nerwowego, ale też bardzo niebezpieczne pasożyty, jak włośnicę, glistę ludzką.
Ale na podstawie czego?
Na podstawie badania biorezonansem, czyli przepuszczania pola magnetycznego przez jego organizm i na tej podstawie, na bazie uzyskanych z tego informacji, stawiano diagnozę.
A kto to zrobił?
Osoba, która oferuje, tak?
Tak. Osoba, która oferowała te usługi w danym punkcie. Tych punktów jest teraz bardzo dużo. W samym Krakowie jest około 20.
Ale przepraszam, to rozumiem, że to nie jest lekarz.
W jednym z miejsc, które odwiedziliśmy, w którym przeprowadziliśmy prowokację, diagnozę stawiała lekarka. I ona, po tym jak najpierw naszemu zdrowemu koledze zdiagnozowano boreliozę w tym miejscu, zaproponowała mu leczenie ozonoterapią krwi, również niedopuszczalną metodą w Polsce, za bagatela 2800 zł. W drugim punkcie z kolei automatycznie można powiedzieć, że pani przeszła do takiej oferty sprzedażowej i zaproponowała sprzedaż biorezonansu za 6300 zł.
Maćku, jak duże jest to zjawisko? <clears throat>
No wydaje się, że bardzo duże. Te punkty rosną jak grzyby po deszczu. W samym Krakowie jest około 20, w Warszawie chyba 16, jak sprawdzaliśmy wczoraj. I pojawiają się kolejne. Myślę, że cała branża jest coraz większa, bo niestety jest coraz więcej kleszczy. Można je spotkać wszędzie. Moja własna córka złapała kleszcza na miejskim placu zabaw w centrum miasta, więc nasz strach też rośnie przed kleszczami, przed boreliozą, czy w ogóle chorobami przenoszonymi przez kleszcze. Stąd myślę ogromna szansa dla tego typu biznesów.
Ogromna szansa, ale statystyki mówią jedno. Te osoby, których ukąsił kleszcz, mają 3% szans na to, że na tą boreliozę zachorują. A mimo to ten biznes ma się tak dobrze.
No i wszystko wskazuje na to, że Zdrowym pacjentom, zdrowym klientom może raczej, bo to w sumie nie są pacjenci, diagnozuje się choroby tak naprawdę, na które nie chorują.
Mhm. Powiedz, doszło do tego, że wy przyszliście i powiedzieliście, że to jest prowokacja dziennikarska, czy była demaskacja?
Tak.
I co wtedy?
No, głównie zaprzeczanie. Głównie zaprzeczanie, dopytywanie, zaprzeczanie, drobne kłótnie, ale raczej no, tutaj nie branie żadnej odpowiedzialności za to, co się dzieje. Nikt nie zaproponował na przykład zwrócenia pieniędzy za wizytę, za koszty, jakie poniesiono.
No właśnie. I o to chciałem zapytać, na co jeszcze próbowano was naciągnąć? Bo tak,
Biorezonans.
Tak, biorezonans i dwie opcje leczenia, czyli ozonoterapię krwi.
biorezonans, tak. Mhm.
Jest to dość skomplikowana, można powiedzieć, procedura, bo najpierw się pobiera krew od pacjenta, ozonuje ją, a następnie pompuje z powrotem do organizmu.
Takie przetaczanie.
Bardzo skomplikowana jednak procedura. I oczywiście leczenie biorezonansem.
Ale mówisz, że ona jest nielegalna w Polsce, tak?
Nie jest dopuszczona, nie jest zgodna z wytycznymi medycznymi, tak.
Zgodna z... Mhm.
I co jeszcze?
I oczywiście leczenie biorezonansem, czyli naświetlanie jakimiś specyficznymi żarówkami.
A ile tych sesji wam zaoferowano i jaki to miałby być koszt?
Koszt sesji to zależy. Samo ozonowanie krwi to jest 2800 za 10 takich sesji ozonowania, ale na przykład stosuje się 10 razy, znaczy 3 razy po 10, więc tu cena wzrasta prawie do 10 tysięcy, a biorezonans, no to stawki są różne, 600 zł, może więcej, za jedną sesję, za jedno...
Za jedną sesję.
A jestem bardzo ciekawy, czy w którymś takim miejscu nie zdiagnozowano tej boreliozy.
Nie, nie, nie. We wszystkich, tak, wszędzie, gdzie poszliśmy, u Piotrka, zdrowego Piotrka, zdiagnozowano boreliozę.
Czyli do każdego, do którego poszliście, 10 na 10.
10 na 10, tak.
Mówisz o tym wyparciu i o tym, że zaprzeczali. Powiedzieli, że ten ich sprzęt się nie myli, że badania po prostu medyczne nie wykazują tego, a może w tym organizmie jednak jakieś zmiany zachodzą?
Mimo że ten sprzęt nie jest dopuszczony do użytku medycznego w Polsce, nie jest zgodny z wytycznymi oficjalnymi, w tych punktach uważano, że jest bardziej skuteczny niż to, co jest zalecane, czyli badania krwi, poradę u prawdziwego lekarza, konsultacje z lekarzem. Także ich metoda była skuteczniejsza, no praktycznie stuprocentowa, jak to pani określała.
Maćku, tak na sam koniec, kleszcze przyniosłeś nam do studia.
Tak, bo to...
<laughs> Często chodzisz z kleszczami?
Nie, w trakcie realizacji reportażu poprosiliśmy o pomoc profesora, biologa, który no, zawodowo zajmuje się kleszczami. W ciągu paru minut naszego łowienia w parku w Poznaniu złapaliśmy 3 kleszcze na przestrzeni trochę większej niż tutaj to studio, więc no, to obrazuje, ile jest kleszczy i jak łatwo niestety je spotkać teraz, nawet w dużych miastach.
Więc po prostu bądźmy ostrożni, zakładajmy długie spodnie, czy tam skarpetki, jak wychodzimy, oglądajmy swoje ciało i dzieci również.
Oglądajmy swoje ciało po powrocie ze spacerów i dzieci przede wszystkim.
Tak?
I jak najszybciej, jeśli już znajdziemy kleszcza, jak najszybciej go wyjmijmy umiejętnie. Jeśli nie czujemy się na siłach sami, poprośmy o pomoc specjalistę, pielęgniarkę czy lekarza. I następnie obserwujmy ciało swoje czy dziecka, czy pojawił się rumień, czy nie. Jeśli się pojawi, wtedy jak najszybciej do lekarza po odpowiednią diagnozę i konsultację.
Ważna rzecz, kleszczem nie kręcimy, tylko go po prostu wyrywamy.
Bardzo dziękuję. Wyrywamy.
O 19:55.
55. Uwaga dzisiaj.
Bardzo,
Tak, zapraszam serdecznie.
Bardzo serdecznie
bardzo ciekawy temat, bardzo ciekawy.
Zapraszam serdecznie.
zapraszamy, a już po przerwie spotkamy się, znaczy Stoczymy pojedynek deblowy z Alanem Ważnym, zwycięzcą turnieju Roland Garros juniorskiego.
Bój! A to wygrał Rolanda, zobaczymy, czy nas pokona. Strzeż się, Alanie, nadchodzimy.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry, tvn.pl.